Jak tam chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie chłopy na tonażu dziennym. Dzisiaj lecą przysiady, ale przysiady z ławeczką. Już kiedyś pokazywałem, jakieś kilka miesięcy, nie wiem, 2-3 miesiące temu, przysiady z ławeczką. Bo podejrzałem to ogólnie u trójboistów, że wykonują takie ćwiczenie. Także no, już jestem po rozgrzewce. Tu jest 100 kilo i lecimy. Dawno nie robiłem. Pierwsza seria, nie, druga seria robocza. Pierwsza seria z ławeczką, bo pierwszą serię zrobiłem bez ławeczki, ale wpadłem na pomysł, że zrobię sobie dzisiaj z ławeczką. Że mam nadzieję, że wszystko zagra jak trzeba. Super. Super. I teraz będę tak robił, bo w sumie, tak jak Wam mówiłem, ostatnim razem naciągnąłem sobie biodro i gdzieś mi to promieniuje mi to <coughs> gdzieś na korzonek. Ale tu fajnie, fajnie się robi akurat. Nie czuć tego dyskomfortu. I łączę to z bareczkami. Piąta seria na bareczki. Dzisiaj same barki, przysiady z barkami, ale barki bez wyciskań. Same przenosy, wynosy. No. Lecimy z serią Brzuszewa. Brzuszewo.
Kto mnie zna i mnie ogląda, ten wie, że moje skróty to jest taka moja gwara. Brzuszewo, czyli brzuszki. No i co? Tu zrobiłem 5 serii przenosów, bo są ogólnie przenosy, to ja robię dwa rodzaje. Jedno jest tak, na boki, bardziej ramiona są bardziej wyprostowane, a drugie to jest tak, takie przenosy. To są dwa różne rodzaje. Każdy wchodzi elegancko, tak jak widać po Barczewie. Barczewo jest szerokie i eleganckie w swej swoistości. <laughs> Należyte. Należyte Barczewo swoiście wytrenowane. Z należytą systematyką. <laughs> Dobra. Cisnę dalej ze staliwem, chłopy. Lecimy z tonażem, chłopy. 120 kilo. 120 kilo. Dwie serie były na 100 kilo. Jedna była na 120, trzecia i to jest czwarta seria na ciężarze 120 kilo. Także siadamy dupką na ławeczkę i wybijamy się do góry. O.
Także widzicie, kopyta są silne, bo to jest wszystko z wielkim zapasem robione tak naprawdę. Także kopyta swój tonaż podnoszą bardzo ładnie. O, zobaczcie, jakie kopyto. Także nogi robię w porównaniu do pewnej rury, która nie robi nóg. No, ale kto to jest rura, to już <laughs> to już nie wiadomo, nie? Znaczy wiadomo, nie? Kto to jest rura. Tak zwany farmazeusz. Rura farmazeusz. Trzecia seria przenosów. Trzecia seria przenosików. Nie wiem, chyba jeszcze zrobię może z jedną serię przysiadów na ciężarze 130 kg. Dołożę jeszcze w sumie jeszcze jedną seryjkę machnę na ciężarze 130 kg, żeby nogi dostały odpowiedni bodziec. I powiem Wam, że powrócę teraz do takiego właśnie systemu <clears throat> treningowego z tą ławeczką. Gdyż właśnie siedzisz i z martwego punktu w sumie znów się podnosisz. Nie ma tego stałego napięcia, a te stałe napięcie właśnie powoduje u mnie dyskomfort właśnie w obszarze tutaj korzonków. Mówiłem Wam o tej kontuzji, ona się czasami nawraca. To się stało, gdy robiłem ciężkie ciągi i akurat fizjologiczna potrzeba zaszła. I pobiegłem na czwarte piętro.
Jak wróciłem, już byłem wystygnięty, dołożyłem jeszcze ciężaru na sztangę i podniosłem i poczułem tylko ukłucie. Ogólnie ten ból nie jest tkliwy, jak ja dotykam, nie? Bo ja się roluję na piłeczce kauczukowej. To jest taki, nie wiem co to jest, jakiś nerwoból, bo to nie jest na podłożu, wiecie, uszkodzenia jakiegoś dysku. Czy czymś, nie wiem, spowodowane właśnie dyskopatią, bo ja mam piłeczkę kauczukową, ja roluję tą piłeczką kauczukową kręgosłup, lędźwia i nic mnie tam nie boli. W te miejsce właśnie tkliwe, gdzie odczuwam przy większych ciężarach, biorę piłeczkę kauczukową, wbijam tam po prostu całą swoją wagą i ja nie czuję żadnego bólu. Także to jest chyba na podłożu jakimś takim nerwobólowym. Bo gdyby tam był ucisk albo był uszkodzone, to by mnie to bolało przy dotykaniu, a tym bardziej twardą piłeczką kauczukową, gdzie ja roluję, a swoje ważę i nie czuję nic, żadnego bólu w obrębie kręgosłupa ani lędźwiów. Także to jest jakiś naciągnięty prawdopodobnie mięsień lub nerw. Cholera wie, on się objawia tkliwością właśnie przy większych ciężarach. Bo ogólnie w życiu codziennym to mi to nie przeszkadza, nie odczuwam tego, nie czuję, ale przy już większych ciężarach jest to wyczuwalne. Także ja planuję sobie kupić takie prądy TENS. Nie wiem, czy kojarzycie, czy ktoś z Was chodził kiedyś na rehabilitację z NFZ-u. Takie, wiecie, kładą przyssawki i podłączają prąd. Chcę sobie takie coś kupić, to jest koszt około 300-400 zł. I chcę sobie właśnie rehabilitować łokcie, kręgosłup, kolana, sobie nastawiać te przystawki, bo tam jest ich 8 sztuk, 3 rodzaje prądu i sobie po prostu będę nastawiał, włączał i będę taką sobie sam robił rehabilitację domową. I zobaczymy, czy to coś da. Dobra, chłopy, lecę z tonażem. Dobra, chłopy, jedziemy z tonażem Barczewa. Barczewa Barczańskiego. Barczewo Barczańskie. Zobaczcie, tricek coś tam się odrasta, nie? Damy radę, chłopy. Jak nie my, to kto? Tonaż musi być wyrobiony należycie. Ło! Teraz chwyt młotkowy.
My jesteśmy chłopy, jedziemy z tonażem, a pipki niech płaczą na innych kanałach, nie? Tu się wyrabia tonaż. Solidną porcję staliwa trzeba wyrobić. <clears throat> Teraz biorę pas, bo będę robił tylny akton barków w opadzie tułowia. I tutaj muszę, tu się przyda pasiwo. Muszę dorobić kolejne dziurki, nie? Bo z pasa zeszło sporo. Także co najmniej jedna dziurka w odstępie tak gdzieś, nie wiem ile to jest, centymetra, centymetr półtora. Nie, no tu jest ze 2 jest. Tu jest ze 2. Ze 2 centymetry muszę zrobić kolejne dziurki, nie? Żeby się mocniej spinać. Dobra, lecimy. No. Tak się buduje solidne barczewo. Dzisiaj jest czwartek. Filmik wrzucę jutro, czyli w piątek. A w niedzielę będę robił pomiar wagowy. Zobaczymy, czy jeszcze coś zeszło. Ostatnio było 109,9, jak się ważyłem. Dobra, lecę, chłopy, z tonażem. W sumie już kończę pomału. Jeszcze mam po dwie serie. Teraz robię serię brzucha. Trochę jeszcze pozamiatam tutaj. Także życzę wszystkim udanych treningów i żebyście mi byli. Pozdro.